Hejo! Hejo! Nice. Gdzie ja wyszedłem? U. Nie tak wysoko. To to co? Mamuty? No chodź tu, lisku, przetestuję na tobie. Lisia skóra. To teraz się udam w takim razie tu, gdzie muszę. Czy do Smoczej Przystani.
Mówi się, że Ulfric Gromowładny zamordował najwyższego króla swoim głosem. Tak krzyknął, że rozpłatał go na dwoje.
No, też tak słyszałem. A potem...
Rorikstead jest miłą osadą, ale dla strażnika to okropnie nudny przydział.
Ej, no nie zmieniaj tematu. Się rozkręcam.
Jeśli zaatakuje smok, to... no, to zupełnie...
Widzisz?
Witam, wróciłem.
Terminologia wyraźnie pochodzi z pierwszej ery lub nawet z wcześniejszego okresu.
Ej, ej, ej.
To zapewne O!
Chwila, chwila.
Smoczy kamień z Czarny Głazu! Chyba należy ci się nieco więcej uznania niż reszcie osiłków, których zazwyczaj przysyła mi Jarl.
A co z moją nagrodą?
O tym musisz porozmawiać z Jarlem albo jego sekretarzem, Avenicim. Któryś z nich z pewnością cię wynagrodzi.
Okej.
Moja współpracowniczka będzie zadowolona z wyników twojej pracy. Odkryła lokalizację środkami, których nie chce mi zdradzić. A więc twoje informacje okazały się prawdziwe. Tobie należy podziękować za pomoc.
Zaczekaj.
Udało ci się przynieść to z Czarnych Głazu? Niezła robota. Przyślij mi kopię, kiedy już to rozszyfrujesz.
Farengar! Farengar, musimy iść. Nieopodal dostrzeżono smoka. A ty chodź z nami.
Smok! Ależ to interesujące! Gdzie go widziano? Co robił?
Na twoim miejscu traktowałabym to nieco bardziej poważnie. Jeśli smok zaatakuje Białą Grań, nie wiem, czy zdołamy go powstrzymać. Ruszajmy.
Ja tam smok.
Irileth mówi, że przybywasz z zachodniej wieży strażniczej.
Mam teraz mieczyk.
Tak, mój panie.
Powiedz mu to, co mnie. To o smoku.
Zgadza się. Widzieliśmy, że zbliża się od południa. Był szybki. Szybszy niż wszystko, co w życiu widziałem.
Co on zrobił? Atakuje wieżę strażniczą?
Nie, mój panie. Krążył na horyzoncie, kiedy wychodziłem. W życiu tak szybko nie uciekałem. Byłem pewny, że się na mnie rzuci.
Dobra robota, synu. Resztę zostaw nam. Idź do koszar, zjedz coś i odpocznij. Zasłużyłeś na to. Irileth, lepiej weź strażników i idźcie tam.
Rozkazałam żołnierzom zebrać się przy bramie głównej.
Dobrze. Nie zawiedź mnie. Nie ma czasu na ceremonię. Znów potrzebuję twojej pomocy. Idź z Irileth i pomóż jej w walce ze smokiem. Udało ci się przetrwać w Helgen, więc masz większe doświadczenie ze smokami niż reszta z nas.
Chyba w uciekaniu przed smokami.
Ale nie zapomniałem, że udało ci się odzyskać smoczy kamień dla Farengara.
I jak nagroda?
W dowód uznania poinstruowałem Avenici, że możesz nabyć nieruchomość w mieście. Przyjmij ten podarek z mojej osobistej zbrojowni.
Powinienem się przyłączyć. Bardzo bym chciał zobaczyć tego smoka.
Nie, nie mogę ryzykować utraty was obojga. Potrzebuję ciebie tutaj, do przygotowania obrony miasta przed smokami.
Wedle rozkazu.
Jeszcze jedno, Irileth. To nie jest misja, w której chodzi o śmierć czy chwałę. Muszę wiedzieć, z czym mamy do czynienia.
Nie martw się, panie. Jestem uosobieniem.
Wiemy, że pomagasz Jarlowi. Gdyby wszyscy przybysze byli tacy szlachetni.
Czas przywidziać tą zbroję. To to? Myślałem, że dostałem jakąś zbroję taką na klatkę. No tak. To niestety to.
Zazdroszczę ci szansy ujrzenia smoka z tak bliska.
<laughs> Zobaczysz, kiedyś to będziesz żałował.
O co chodzi?
Strażnicy w Smoczej Przystani mówią, że Jarl zawdzięcza ci pomoc. W imieniu Białej Grani dziękuję ci.
No problemo.
Wiem, że rodzina i honor są dla ciebie ważne, ale nie stać nas na...
Chyba toczy cię choroba.
Tygodniami szukałem tej złodziejskiej nory.
Mam nadzieję, że nie jest zakaźna.
Nie mogę teraz odpuścić, ale sam mieczem... Często odwiedzasz dzielnicę chmur? <laughs> Ach, co ja mówię, to jasne, że nie.
Mam nadzieję, że trzymasz się z dala od kłopotów.
Nie, to kłopoty zawsze do mnie przychodzą.
Oto jak wygląda sytuacja. Smok atakuje zachodnią strażnicę.
Smok?
Ale nam się dostanie.
Tak właśnie.
Umiesz podnieść na duchu.
Powiedziałam smok. Nie mam pojęcia, skąd przybywa, ani kto go przysłał. Wiem tylko, że popełnia błąd, atakując Białą Grań.
Ale Huskarlu, jak my mamy walczyć ze smokiem?
Dobre pytanie. Nikt z nas nie widział wcześniej smoka. Tym bardziej z nim nie walczył. Ale honor każe nam stanąć do walki, nawet jeśli mamy przegrać. Smok zagraża naszym domom i rodzinom. Nie będziecie godni miana Nordów, jeśli uciekniecie przed potworem.
Pracuję z matką, sprzedając owoce i warzywa.
Dzięki, że mówisz.
Zazwyczaj jest fajnie, ale to ciężka praca.
Mamy stanąć naprzeciw tej bestii?
Spadaj, mała.
Już po nas!
Stawką jest jednak coś więcej niż honor. Zastanówcie się, to pierwszy smok w Skyrim od minionej epoki. Okryjemy się chwałą zabójców smoka. Oczywiście, jeśli zechcecie mi pomóc. No to jak? Idziemy zapolować na smoka?
Yeah!
Pewnie, że tak!
Ruszamy.
Przyjaram go, a potem zamrożę. Nie widzę tego smoka.
I? Widzę motylki, ale ani śladu smoka. O, jednak ślady po smoku są.
Nie widać smoka, ale wygląda na to, że tu był. Wiem, że sytuacja nie wygląda najlepiej, ale musimy dowiedzieć się, co się wydarzyło. I sprawdzić, czy ten smok wciąż gdzieś tu się czai. Rozproszyć się i poszukać ocalonych. Musimy wiedzieć, z czym mamy do czynienia.
Nie, wracaj. Ciągle tu jest. Złapał Flokiego i Tora, kiedy próbowali uciekać.
Jest ktoś. Ej?
Nagnaty Szora. Niech Kinaret ma nas w swojej opiece. Znowu wraca!
Gdzie?
Nadlatuje! Znajdźcie osłonę i nie pudłujcie!
Niech Talos ma nas w swojej opiece!
Dalej.
Chodź tu. Gin. Płoń. Do mózgu!
Już nie żyjesz.
Upewnijmy się, że ten przerośnięty jaszczur naprawdę zdechł. Dobre macie oko, chłopcy.
Wow, wow, wow. Może ja wezmę z niego co trzeba, zanim spłonie.
Wszyscy cofnąć się!
Wow. Ho, ho. Nieugięta siła.
Nie wierzę własnym oczom. Ty jesteś smoczym dziecięciem.
Co? Co masz na myśli?
W najstarszych opowieściach z czasów, gdy w Skyrim żyły smoki, smocze dziecięta zabijały smoki i kradły ich moc. Z tobą też tak było, prawda? Udało ci się wchłonąć moc smoka.
No nie wiem, ale w sumie na to wygląda.
Możemy to sprawdzić. Spróbuj krzyknąć. Jeśli wierzyć starym legendom, jedynie smocze dziecięta potrafią krzyczeć bez przygotowania. Tak samo jak smoki.
Smocze dziecię? O czym ty mówisz?
Zgadza się.
Lepsi zadawali mi poważniejsze rany.
Mój dziadek opowiadał historię o smoczych dzieciętach. Ci, w których żyłach płynie smocza krew, jak sam Tiber Septim.
Nigdy nie słyszałem, żeby Tiber Septim zabijał smoki.
Wtedy nie było żadnych smoków, kretynie. Wracają po raz pierwszy od... zawsze. Stare baśnie mówią o smoczych dzieciętach, które zabijały smoki i przejmowały ich moc. To o ciebie musi chodzić.
Co ty na to, Irileth? Uporczywie milczysz. Irileth, no już, powiedz! Czy ty wierzysz w te bajania o smoczych dzieciętach?
Czy mam krzyknąć może?
Lepiej, żeby niektórzy z was trzymali buzię na kłódkę, zamiast kłapać dziobem na tematy, o których nie mają zielonego pojęcia.
Oto martwy smok i to akurat potrafię pojąć. Wiemy już, że da się je zabić. Nie potrzebuję jakichś mitycznych smoczych dzieciąt. Potrzeba mi kogoś, kto zdoła położyć smoka.
Nie zrozumiesz, Huskarlu. Nie jesteś Nordem.
Przemierzyłam całe Tamriel i widziałam wiele równie dziwacznych rzeczy jak to. Sugeruję raczej zaufać sile ramion niż opowieściom i legendom.
To był krzyk. Ty naprawdę umiesz. Nie może być inaczej. Naprawdę jesteś smoczym dziecięciem.
Pozwól, że zakrzyknę jeszcze raz.
Fus! Na pokus! Co to za moc?
Fus. Nie wiem, ale za dużo noszę na sobie. Moment, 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 moment.
Dobrze, że jesteś po naszej stronie.
<laughs>
Pokazaliśmy temu smokowi, że nie warto zadzierać z białą granią, nie?
No jak? <laughs> Niechże awansuje. Tak, ja tak. Nowicjusz zniszczenie. Pozwala rzucać czary zniszczenia na poziomie nowicjuszowskim za połowę kosztu magii. Czemu nie? Zniszczenie oburącz. Nie bardzo. Czeladnik zniszczenie. A wymaga za dużo ode mnie. A uczeń zniszczenie? Na poziomie uczniowskim za połowę kosztu magii. Też wezmę. Co jeszcze? Ciężki pancerz? Blokowanie? Tylko w ogóle nie używam. Broń jednoręczna. Obrażenia większe o 20%. No w sumie.
I to tyle. I jeszcze może wywalę jakieś przedmioty. Ze strojów coś. Tak. To jest lekkie. Kiry z gromowładnych. Onuce. O, dwie jakieś zbroje mam. O, już niewiele więcej trzeba. Topór bojowy. O! Po co mi coś takiego? Dwa długie łuki. Jeden wywalę miecz. O, obydwa. Przyda się odwiedzić jakiś sklep. Żelazny topór wojenny. O, posypało się. Dobra, trochę. I już jest lepiej. I już śmigam. Spalone zwłoki. Nic ciekawego nie miały zwłoki. Pozostaje wrócić. Złożyć raport.
Słuchaj, wiesz, że nie możesz tu wchodzić. Zawróć i odejdź tą samą drogą.
Nie chcemy kłopotów. Chcemy tylko ją odnaleźć.
Nie interesuje mnie, co robisz. Po tym, co się stało, masz szczęście, że nie wtrącę cię do więzienia. A teraz won.
Co?
Wrócimy. To jeszcze nie koniec.
Ej ty! Szukamy kogoś w Białej Grani i zapłacimy dobry pieniądz za informację.
Dobry, czyli jaki? I kogo szukacie?
Pewnej kobiety, nie tutejszej, jest Redgardką, jak my. Nie używa pewnie swego prawdziwego imienia. Zapłacimy ci za wszelkie informacje dotyczące miejsca jej pobytu. W Białej Grani nie jesteśmy mile widziani, więc jeśli się czegoś dowiesz, będziemy czekać w Rorikstead.
Okej, dlaczego jej szukacie?
To nie twoja sprawa. Wystarczy ci wiedzieć, że płacimy za te informacje. Jeśli cię to nie interesuje, odejdź w swoją stronę.
Okej.
Jeśli ją znajdziesz, będziemy w Rorikstead.
Dobra, ale nie licz na to, że na pewno się z tobą skontaktuję.
Nie podoba mi się, że wszyscy mną tu pomiatają.
Opuścił świat doczesny, by władać królestwem duchowym. Tej idei nie mogą pojąć wielki.